ZumiWideo prezentuje.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Angelusa Silesiusa została założona w Wałbrzychu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Misją uczelni jest nie tylko przekazanie studentom określonego zasobu wiedzy, ale przede wszystkim kształtowanie sprawności umysłowych i wyposażenie absolwentów w umiejętności, które umożliwią samodzielne rozwiązywanie wyłaniających się problemów i doskonalenie warsztatu pracy. Oferta edukacyjna uczelni obejmuje studia licencjackie i inżynierskie na siedmiu kierunkach: politologia, administracja, pedagogika, filologia, filologia polska, turystyka i rekreacja, logistyka i dwudziestu specjalnościach. Wkrótce dołączy ósmy kierunek architektura krajobrazu. Studia stacjonarne bezpłatne, a niestacjonarne z najniższym czesnym w regionie. Szkoła prowadzi atrakcyjny dla studentów program Erasmus, dający możliwość studiowania za granicą, a od niedawna także Uniwersytet Pierwszego Wieku. Zapraszamy do studiowania w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej imienia Angelusa Silesiusa. Przyszłość jest w Twoich rękach.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.